Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Znalezione Przeczytane. Ostatnio może jestem trochę rzadziej, ale miejmy nadzieję, że to chwilowe i wrócę niedługo do takiej cotygodniowej regularności. A dzisiaj przychodzę do Państwa z prezentacją tytułów nominowanych do tegorocznej edycji Nagrody Literackiej Miasta Stołecznego Warszawa. Ta edycja tegoroczna jest szczególna, to jest taki jubileusz, 15-lecie tej nagrody. Przypomnę, że książki nominowane do tej nagrody są wybierane przez specjalne jury spośród książek zgłoszonych przez księgarzy, bibliotekarzy, wydawnictwa i samych czytelników. No i w tym roku na 15-lecie mamy 15 nominowanych książek w 5 kategoriach, a więc po 3 nominacje do każdej kategorii. Jest jedna nowa kategoria w tym roku, to jest powieść graficzna komiks, bardzo ciekawe. A ja spośród tych 15 książek wybrałam sobie 3, o których może powiem Wam kilka słów więcej. Jedną z nich już zresztą prawie przeczytałam, jestem w 2/3. A pozostałe po prostu Wam zaprezentuję, wrzucając grafiki. I na koniec powiem Wam jeszcze parę słów również na temat różnych wydarzeń, które będą towarzyszyły obchodom tegorocznej właśnie edycji, powiązanych między innymi też z targami czytelniczymi, które właśnie już jutro rozpoczynają się w Warszawie. Także bardzo Was serdecznie zapraszam na dzisiejszy film. Zacznijmy od kategorii proza. Ja tu sobie będę zerkać w swoje notatki, żeby niczego nie pominąć albo nie pomylić. I w kategorii proza nominowany jest m.in. Maciej Płaza i jego ostatnia książka Golem, wydana przez wydawnictwo W.A.B. oczywiście w zeszłym roku. Ja tej książki nie czytałam, widziałam i słyszałam bardzo entuzjastyczne recenzje. I mam inną książkę tego pisarza w domu, Robinsona z Bolechowa, której niestety też jeszcze nie czytałam, ona wciąż zalega mi na półce, więc właściwie nie znam twórczości tego pisarza. Gdyby ktoś z Was czytał, no zwłaszcza Golema, to naprawdę chętnie usłyszę jakąś opinię. I dajcie znać, czy kibicujecie tej akurat nominacji. Następnie drugą nominacją jest książka, ostatnia książka Andrzeja Stasiuka, Przewóz, wydana oczywiście przez Czarne. I ta książka, z tego co kojarzę, miała akurat takie dosyć średnie opinie.
Mało entuzjastyczne, bym powiedziała. Widziałam kilka też takich dosyć negatywnych. Ona się podobno okazała trochę rozczarowująca, jeśli chodzi o pewien poziom, do którego zdążył nas Andrzej Stasiuk przyzwyczaić. Więc też będę ciekawa, jeśli ktoś z widzów mojego kanału czytał tę książkę, to będę ciekawa opinii, no bo jest ona tutaj nominowana. A trzecią nominacją jest książka, którą właśnie chciałabym Wam pokazać. To jest książka Piotra Oczki, Pocztówka z Mokum, 21 opowieści o Holandii. Bardzo mnie zaintrygowała ta książka. Przysłało mi tę książkę wydawnictwo Znak. Z tego miejsca bardzo, bardzo serdecznie wydawnictwu dziękuję. I to jest książka, która jest czymś w rodzaju reportażu, ale właściwie chyba jest taką opowieścią snutą przez pasjonata. Pasjonata kultury i sztuki holenderskiej, ale nie tylko, bo chyba też całego kręgu kulturowo-obyczajowego związanego z tamtym regionem. Tu jest bardzo dużo oczywiście reprodukcji malarskich, obrazów, zbiorów z holenderskich muzeów, ale też jest bardzo dużo różnych zdjęć współczesnych i takich, bym powiedziała, artefaktów. No piękną ma szatę graficzną książka. Jestem jej niezmiernie ciekawa. Zaplanowałam sobie czytanie tej książki na czerwiec i też oczywiście tutaj z tej okazji, gdyby ktoś czytał, chętnie kilka słów usłyszę, chociaż może jakoś tak niespecjalnie dużo, żeby się może nie nastawiać, bo naprawdę jestem bardzo ciekawa. Ciekawa jestem, kim też jest ten człowiek tutaj na tej okładce, jakiś pisarz z XVII wieku. Piotr Oczko, Pocztówka z Mokum. I to tyle, jeśli chodzi o nominację w kategorii proza. Następną kategorią jest książka o tematyce warszawskiej. Specjalnie nie chciałam od niej zaczynać, żeby też tych, którzy nie interesują się specjalnie tematami warszawskimi, nie zniechęcać do dalszego oglądania filmu. Ale przypomnę, że w zeszłym roku w tej kategorii zwyciężyła książka, czy nie pamiętam, czy zwyciężyła, na pewno była nominowana, książka Grzegorza Piątka o Warszawie, znakomita, cieszyła się ogromną popularnością. A w tym roku nominowana jest książka pana Błażeja Brzostka Wstecz. Historia Warszawy do początku. Wydało to Muzeum Warszawy, też się nad tą pozycją zastanawiałam, bo jest bardzo intrygująca, więc sprawdźcie sobie. Druga nominacja to jest Warszawski Trójkąt Zagłady.
Artura Żmijewskiego, Zofii Waślickiej-Żmijewskiej i Jacka Leociaka. A trzecią nominacją, zamykającą tą trójkę nominowaną, jest książka, po którą ja sięgnęłam, czyli Krahelska, Krahelskie Olgi Gitkiewicz. To wydały Dowody na istnienie i również tę książkę wydawnictwo mi przesłało. Z tego miejsca serdeczne podziękowania. Ach, cóż by tu Wam powiedzieć? To jest właściwie taki trochę reportaż historyczny, a trochę taka próba rekonstrukcji trzech biografii, trzech różnych kobiet, które nosiły to samo nazwisko. Dwie z nich były spokrewnione, ale tu jest naprawdę kawał historii, zwłaszcza takiej przedwojnia, bo tutaj się sporo dzieje jeszcze przed odzyskaniem niepodległości. I to są trzy naprawdę wyjątkowe, intrygujące kobiety. Ja powiem Wam szczerze, że zainteresowałam się najmłodszą bohaterką, która żyła w Warszawie powojennej, tuż powojennej, po II wojnie światowej, Krystyną Krahelską, która użyczyła swojej twarzy, ciała do wizerunku warszawskiej syrenki. Zawsze miałam taką trochę słabość do takich właśnie historii osób, które użyczały właśnie no, swojej twarzy na przykład, czy właśnie ciała do jakichś rzeźb, czy wizerunków, symboli, które potem utrwaliły się na dłużej w historii. W tym wypadku chodzi o historię miasta. Co prawda zbliżam się już do końca tej książki i naprawdę mogłabym Wam już dzisiaj trochę więcej na jej temat powiedzieć, ale na razie Was tylko zainteresuję samym tytułem, dlatego że z szerszą opinią przyjdę oczywiście w podsumowaniu najbliższego miesiąca, czyli miesiąca maja. Olga Gitkiewicz, Krahelska, Krahelskie. W zasadzie mogę powiedzieć, że już trzymam kciuki, kibicuję tej książce. I trzecia kategoria, która jest nowością w tegorocznej edycji Nagrody Literackiej Warszawy, czyli komiks i powieść graficzna. Tak jak wspomniałam na wstępie, ona jest po raz pierwszy w tym roku i nominowane są też trzy pozycje. I tak, Jakub Topor, tekst i ilustracje, komiks wydane przez Team of Comics. Następnie Boguś Janiszewski, przepraszam, tekst i Max Skorwider, ilustracje. I to jest komiks o bardzo trudnej tematyce, o choroba. Z tego co czytałam, dotyczy choroby nowotworowej u młodej dziewczyny.
Wydane przez wydawnictwo Agora i Fundację Iskierka. I drodzy Państwo, trzeci komiks to jest właśnie ten komiks, po który ja sięgnęłam. I to jest współpraca Wandy Hagedorn i Oli Szmidy. Bardzo ciekawy komiks zatytułowany Twarz, Brzuch, Głowa. Wydało to wydawnictwo Kultura Gniewu i to już sama sobie nabyłam, nie przysłało mi tego właśnie wydawnictwo. Bardzo zaciekawiła mnie tematyka, dlatego że to jest komiks poświęcony ukobieceniu. Ciężko jest wyjaśniać przed lekturą komiksu, czym może być to ukobiecenie, ale na tyle, na ile udało mi się poczytać trochę o samej autorce i o też graficzce, ale przede wszystkim samej autorce, to jest taka próba zmierzenia się z takim procesem, jakiego doświadczało pokolenie jeszcze, może cały czas też doświadczają tego młodsze pokolenia, procesu stawania się kobietą, ale od maleńkości, od dziewczynki, w kulturze patriarchalnej. I książka jest podobno bardzo ostra, taka bezkompromisowa i dość osobista. Wanda Hagedorn wydała już komiks, który był chyba dosyć popularny, Totalnie nie nostalgii, z rysunkami Jacka Frąsia, i on opowiadał o dorastaniu i dzieciństwie w PRL-u. Natomiast tutaj temat już jest taki bardzo, bardzo wąsko kontekstowy, bym powiedziała, czyli taki feministyczny. Ale ja jestem niezmiernie tej książki ciekawa. Bardzo jestem ciekawa i mam nadzieję, że będę mogła przyjść do Was też w najbliższym czasie. Nie wiem, czy w czerwcu uda mi się to wrzucić do moich planów czytelniczych. Natomiast powiem Wam szczerze, że mało czytam komiksów, więc to pewnie trochę mi zajmie, żeby się też jakoś przygotować do opinii i jakiejś rekomendacji tej książki. Autorka ma ciekawą biografię, dlatego że pod koniec lat 80. Wyemigrowała z Polski do Australii ze swoją rodziną i przez wiele, wiele lat też zajmowała się właśnie współpracą z organizacjami pozarządowymi na rzecz kobiet, przede wszystkim na rzecz przeciwdziałania przemocy wobec kobiet. Także ja się spodziewam takiej wybuchowej trochę mieszanki. Ale już dzisiaj zwracam Waszą uwagę, Wanda Hagedorn, autorka tekstu i ilustracje, grafika Ola Szmida. A wydało to Kultura Gniewu.
I to są, moi drodzy, nominacje trzy, spośród których ja zdecydowałam się sięgnąć po niektóre z tych nominacji, ale powiem Wam jeszcze, jakie są tytuły nominowane w pozostałych dwóch kategoriach. To jest poezja i tutaj jest Tomasz Bąk i tomik O, tu jestem, wydawnictwo WPPICAK. Ilona Witkowska, Gdzie są moje dzieci? Wydane przez wydawnictwo Papier w Dole, Katalog Press. I ostatni tomik, też wydany przez wydawnictwo WBPICAK, z bardzo intrygującym tytułem Gift z Podlasia Justyny Kulikowskiej. To tyle, jeśli chodzi o poezję i piąta kategoria to jest literatura dziecięca. Marcin Podolec, Bajka i jej gang, wydane przez Kulturę Gniewu. Katarzyna Jackowska, Marianna Sztyma, Tkaczka Chmur, wydawnictwo Albus i Maria Strzelecka, Beskid bez kitu, Zima, wydane przez Libra.pl. Jeszcze na koniec obiecałam Wam kilka słów na temat różnych wydarzeń towarzyszących obchodom 15-lecia Nagrody Literackiej Miasta Stołecznego Warszawa. Przede wszystkim odsyłam Was na facebookowy profil nagrody, ci, którzy używają Face'a oczywiście. Tam się ukazał kilka dni temu taki specjalny jubileuszowy film poświęcony tej nagrodzie, obchodom nagrody z myślą właśnie o czytelnikach, także polecam Wam. Natomiast przede wszystkim zwracam Waszą uwagę na takie interesujące spotkania, które się odbędą w związku z tą nagrodą w ramach targów. Jak wiecie, pewnie <laughs> większość z Was 26-29 maja w tych dniach odbywają się czytelnicze targi książki w Warszawie, w Pałacu Kultury i Nauki. Więc ci, którzy lubią takie wydarzenia i uczestniczą w nich chętnie, to też namawiam właśnie, żeby się zakręcić wokół stoiska właśnie Miasta Stołecznego Warszawy, bo będą bardzo fajne wydarzenia. Między innymi będą warsztaty komiksowe, Zrób sobie komiks, będą spotkania z bardzo interesującymi pisarzami, z Sylwią Hutnik, z Olgą Drendą, z Pawłem Sołtysem i z innymi twórcami, więc gorąco Was namawiam. I chciałam też zwrócić Waszą uwagę na scenę główną. Tam się odbędą trzy bardzo ciekawe spotkania. Jedno pod takim hasłem Warszawa w literaturze, Warszawa napisana, więc dla tych, którzy się interesują rzeczywiście takim motywem właśnie stolicy w książkach, to myślę, że może zaciekawić i to odbędzie się w piątek, 27 maja. W sobotę 28 maja jest bardzo fajne spotkanie poświęcone literaturze dziecięcej pod hasłem Bajki z myślenia i inne przygody, więc też tutaj rodziców, dzieciaków i młodzieży Zachęcam. No i w niedzielę 29 maja jest ciekawe spotkanie Kadry, Dymki, Kreski, rozmowa o polskim komiksie. Także tutaj dla miłośników, no właśnie, powieści graficznych, komiksów, takie hasło może Was zainteresuje. Dajcie ogólnie znać, czy wybieracie się na targi. Jeśli się wybieracie, no to oczywiście życzę Wam mnóstwa interesujących spotkań, wrażeń, zakupów, autografów. Pochwalcie się potem, co złowiliście, kogo spotkaliście, z kim udało Wam się pogadać, jeśli chodzi o twórców, no bo to zawsze jest fajna okazja, żeby poznać jakiegoś twórcę. Oni zazwyczaj tam są bardzo tacy otwarci na tego rodzaju wydarzeniach. A dzisiaj serdecznie Wam dziękuję za Waszą obecność. Mam nadzieję, że ten kilkunastominutowy film był dla Was ciekawy. Książki, które pokazałam, Was zainteresowały. I oczywiście pochwalcie się, jeśli coś czytaliście lub jeśli po prostu macie ochotę zostawić komentarz. A ja obiecuję, że już w najbliższym czasie postaram się wrócić do normalnej częstotliwości, nie zaniedbywać kanału i przychodzić do Was z kolejnymi książkami i recenzjami, opiniami. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się.